Siema, bartgee z tej strony, witajcie serdecznie. Zapraszam na moją listę top 3 produktów goleniowych roku 2022. W kategorii maszynki miejsce trzecie RazoRock Game Changer 68P. Tak się prezentuje. Miejsce drugie Merkur Progress Standard. A miejsce pierwsze zajmuje maszynka Rockwell 6C. W kategorii szawetki szawetka Classic Samurai, amerykańska szawetka ze stali nierdzewnej na połówki żyletek. Ona zajmuje miejsce trzecie. Miejsce drugie zajmuje szawetka japońskiej firmy Feather, a jest to konkretnie model Feather Artist Club SR na ostrza typu Artist Club i tak się ona prezentuje. Pierwsze miejsce szawetka Feather Artist Club SS. I tak się prezentuje ta szawetka. Przechodzimy do kategorii mydła, a w kategorii mydeł miejsce trzecie zajmuje Proraso Green. Miejsce drugie RazoRock Puros. Miejsce pierwsze tabak w wersji Towel. Miejsce trzecie ex aequo, w sumie trzy kremy, Proraso Red, środkowy to Cypress and Vetiver, a po waszej prawej stronie w żółtym opakowaniu Proraso Wooden Spice. Zaraz jej pokażę, jak wyglądają po odpakowaniu. Tak się prezentują te trzy kremy po wyjęciu z pudełek. Miejsce drugie, dwa kremy ex aequo Bond Space Quest i Tabak Original. Miejsce pierwsze to jest Palmolive Men Classic. <laughs> Zaraz pokażę całą tubę. Tutaj macie całą tubę. Tak wygląda cała tuba, zaraz ją otworzę. A ja już jeden prawie całkiem zużyłem. No a tu możecie porównać, ile mi zostało ze starej tuby. No i tutaj już nowa tubka czeka. Przechodzimy do kategorii wody po goleniu. Miejsce trzecie Bond Whisky. Miejsce drugie Bond Retro Style.
Miejsce pierwsze ex aequo Brutal Grand i Proraso Green. Brutala lubię używać w chłodniejsze miesiące, Proraso Green latem. Teraz przechodzimy do balsamów po goleniu. Miejsce trzecie Nivea Men Sensitive Pro. Tak się prezentuje balsam Nivea Sensitive Pro bez opakowania. Miejsce drugie zajęły balsamy po goleniu od firmy Proraso, marki Proraso, Cypress and Vetiver and Wood and Spice. A tak się prezentują oba balsamy po wyjęciu z opakowań. A na miejsce pierwsze wjeżdża Nivea Men Protect and Care. Tak prezentuje się balsam po goleniu Nivea Men Protect and Care po wyjęciu z opakowania. A jakie były Wasze ulubione produkty goleniowe roku 2022? Dajcie znać w komentarzach. A tymczasem zapraszam do następnego filmu. Pozdrawiam serdecznie. Nar.